Myślę, że praca operatora polega przede wszystkim na pracy ze światłem. Światło w ręku operatora jest tym, czym farba w ręku malarza. Malarz maluje światłem na płótnie, a operator maluje światłem w przestrzeni przed kamerą. Wchodząc na plan, mam już precyzyjną wizję oświetlenia danej sceny. Na planie raczej nie ma czasu na improwizację i poszukiwania. Kiedy czytam scenariusz, to jest tak jak czytanie książki. Widzę cały świat tam przedstawiony. Postacie, wnętrza, światło. Czasami nawet ruchy kamery już widzę. Operator musi pomóc reżyserowi w opowiedzeniu historii. Spotykamy się przed zdjęciami, omawiamy pracę kamery, rozmawiamy o tym, jak film ma wyglądać. Potem na planie kilkadziesiąt osób, które pracuje nad filmem, realizuje wspólnie wypracowaną wizję. Bez mojego asystenta kamery, wózkarzy i mistrza oświetlenia, ludzi, z którymi dobrze się rozumiem, nie mógłbym chyba realizować dobrych zdjęć. W każdy kolejny projekt wkładam kawałek swojego życia. Dlatego staram się, aby to, co robię, miało jak najwyższą jakość.